Witam was w moim drugim odcinku, właściwie to trzecim albo i czwartym, ale dobra, powiem tyle. Nie nagrywałem. Jed-, drugi nagrywałem, ale YouTube oczywiście wyrzu-, daje nam komunikat, że nie można stawić, z nieznanych przyczyn nie można stawić filmiku. A wyleję tę wodę, bo mnie irytuje. Tak, no to ja powiem tyle. Co zrobiłem od tamtego odcinka? Nazbierałem trochę materiałów, ale to tak trochę mało, no widzicie. Trochę wełny w końcu! I... No, ale oprócz tej wełny muszę wam pokazać. No, doczekałem się w końcu łóżka. Łóżko, łóżko. Dobra, jeszcze dowiedziałem się, że będę trochę bardziej ogarnięty. Ale tego się nie dowiedziałem, tylko to sobie postanowiłem. Zmieniłem bazę, oczywiście, mówię. Kuchnia to, to jest kuchnia, można powiedzieć. No jest kuchenka to. Kuchnia. Musi być kuchnia. A co innego? Jak nie kuchnia. Kuchnia. Dobra. A tutaj jest mini kopalnia, którą ko-, właściwie prawie w całości kopałem przy poprzednim podejściu. O. Dotąd kopałem, kopałem sobie poza nagraniem. A tyle wykopałem podczas nagrania. Tak. Tak, pokaz moich umiejętności. No, żelazo? Dobra. Jedzie rolnik na patyku. Dobra, dowiedziałem się, że będę bardziej o-, o-, ogarnięty i że mam piracką wersję. Miałem ciągle, ale dzięki Mineshafterowi miałem skina. Przyznaję się. Yy, tak, przyznaję się. Mineshafter po prostu odmawia posłuszeństwa i nie mi, tylko Pawełskiemu dziewięć dziewięć też. Po prostu yy, zrobili nowego update'a, który nie działa. To chyba było, nie było celowe. No ale nikt nie powie, to, to mi trochę jeszcze bardziej mnie motywuje do ro-, kupienia prawdziwego Minecrafta i kupię go raczej, jeżeli mi na to, jeżeli mi się to uda. Nie chodzi o pieniądze, ale o inne rzeczy. Tak jak... Dobra, nieważne. Przejdźmy, bo nie chcę mówić, ile mam lat. Mm, dobra. <laughs> Powód to rodzice. Nieważne, pokażę wam tereny. A, pozbierałem też trochę tam i nie, nie było chyba widać itemów z potworków. Z mobów. O, moby. Ale fajne czarne skały. O, wągiel. Nie kojarzę, żeby on tu był. Czy mi się świat nie zapisał? Bo ja to zbierałem trochę itemów. Nie, tam nie ma węgla, a to zbierałem pod koniec tamtego odcinka prawie, prawie pod koniec. No, mogę sobie piórka pozbierać. No.
Piórka, kości. I po co mi mob grindery? Ja wolę po prostu rano wstawać i zbierać sobie itemy z spalonych potworków. No, to od razu pokażę ile. Co to tyle krów? To jest inwazja krów. Tak. Kultystów, jak to mówi J J. A nie, nie owce to kultyści. Bo to są kultyści innego kultu. Normalnie. To nie są głupi kultyści, tylko źli, ani źli ludzie. To są mądrzy. Dobra. Powiem wam tyle. Jeżeli będę coś mu zgapiał od jakiegoś let's playera, to się nie wkurzajcie na mnie, nie przezywajcie mnie, ponieważ ja bardzo często wymyślam let's playe i czasami w nocy siadam i mam jakiś pomysł. No, po prostu, w nocy mam jakiś pomysł, a potem okazuje się, że y, ja, ja to gdzieś widziałem. Więc jak coś jak zgapię ja nie, to niezbyt moja wina. Ja po prostu tak często oglądam let's play, że już nie rozróżniam własnych pomysłów od let's play. Tak, genialny człowiek normalnie. Człowiek, który nie, nie jest uzależniony od komputera, też by tak robił, wiecie. Nie, ale ja potrafię posiedzieć pięć godzin na przykład dziennie przy let's playach. No, kiedyś siedziałem przy robieniu Pokemonów <laughs> Virgiliusza. No, tak, no ale robię, oglądałem Pokemony Virgiliusza. W ogóle to był mój pierwszy let's player. I do tej pory miło wspominam czasy, kiedy oglądałem jego filmiki. Da się tak zrobić? Dobra, do tej pory miło wspominam czasy, kiedy oglądałem jego filmik. Powtórzyć? L U D M. I powiem wam tyle. Zapowiada się kolejna seria. Tak, zapowiada się kolejna seria. A jestem let's playerem. Czemu ja nie mogę chodzić? Który jest beznadziejny i dopiero zaczyna, ale zapowiada się kolejna seria. Cholera, ale dlaczego? Lag... Tak, lagozaury atakują. Tak, o tym pomyślałem. Tak chyba się zaraz wkurzę na tego stoła. Na ten... Mhm. Mhm. Czy nagle wyszedł jakiś update, przez w który ja nie musiałem się update'ować komputera, a on się sam je zupdate'ował.
<laughs> Że... Bo ten update miał polegać na tym, że nie da się otwierać crafting table, jeżeli coś leży nad... I teraz nawet zdejmuję klocki nad nim. A tu otwiera się. Resztę sobie zostawię. Na przyszłość. Wszystko tu właściwie. No, jeden sobie mogę wziąć. Tak. Schodzę do kopalni, bo lubię siedzieć pod ziemią, bardzo lubię, choć czasem mi się wydaje, co by się stało, gdyby ona się tak za... no, zapadła. Ale wiem, że to niemożliwe, a nawet jak, to, to wiem, że sobie zniszczy te klocki. Chyba żeby siedem bloki zapadły. Właśnie! Ale lak. Dobra, przyznaję się, tamta dziura nie była zrobiona tako. Po prostu próbowałem tego zrobić. No, żeby się nie ruszała, wiecie, o co chodzi. A teraz tak nie gadałem, bo byłem tym zadziwiony, że mi się w końcu udało. A damy w trzy. Jestem na E sześćdziesiąt dwa. E dwanaście kiedyś będę. Bo ja tak powoli schodził w każdym odcinku, aż dojdę do E dwanaście, wiecie o tym? On normalnie to będzie aż takie ciekawe, ekscytujące. Tak, jako ekstra kopalnia, zaraz wszyscy im powiedzą. Hard kopalnia. A, miałem nazwać odcinek Nauka wchodzenia po schodach, ponieważ to nawiązywało trochę do poprzedniej próby, która po prostu nie wiem dlaczego nagrała się dobrze. Nagrywa, w połowie wyłączyło się nagrywanie. A, pewnie przez moją nieuwagę wyłączyłem nagrywanie. Więc nie przejmujcie się mną. Wszystkie błędy to są przez moją nieuwagę. Bo ni... Dobra, wszystkie błędy to wina Notcha. No, napiszcie w komentarzu. Pierwszy kom... Jeżeli ktoś napisze, czy wszystkie błędy to wina Notcha, czy moja, on to on decyduje. To tak. Mini głosowanie. Czy to wina moja, czy Notcha? Te wszystkie błędy. I chyba Notcha. Albo ja nie umiem kliknąć guzika. Ale lagozaury normalnie. Guzika nie da się kliknąć. A drzwi się da otworzyć? Mniejsza o to. Furia lagozaurów. O!
O! Zbuduję jeszcze jeden kilo. Tak, przeważnie możecie sp- spodziewać kilo, budowania kilofów. Ponieważ ja to uwielbiam. Kil- o nie. Kilofy są po prostu genialne. Aha, aha, aha. A ja chyba zbuduję dzisiaj, a ja dzisiaj jeszcze wchodzę na pięć minut, tak żeby film nie był za długi, żeby było obcinanie go z trzy godziny. Tak, tak. No wchodzę tam i opowiem od razu trochę o sobie. Mój ulubiony rodzaj książek to książki fantastyki. Tu by tu sobie więcej powiedzieć, lubię Minecrafta. Kocham let's playe. Ale nie let's playerów. Nie wiem dlaczego, ale skojarzyło mi się takie, e, co, takie coś, że ktoś napisze w komentarzach kochasz, że ktoś mnie źle zrozumie, napisze mi w komentarzach serio, kochasz let's playerów? Miałem takie wrażenie przez chwilę. Ech, cholera. Nie, nie kocham let's playerów, żeby nie było. Nie uważajcie mnie za nic takiego. No dobra, ja się dokopię jeszcze. No. Będziemy się tak z wiekiem obniżać. Dobra, chyba robię zaraz tą kopalnię prawdziwą. Ale to musi być drewno. Dobra, ja już was żegnam. Żelaz! Widzicie, gdyby nie był to let's play, to by tutaj żelaza nie znalazł. Że to był le... O wilku mowa, zasypie mnie w kopalni. Ale ja mam szczęście. Po prostu genialne szczęście. Ja tego się przed chwilą mówiłem. Boję się, żeby mnie nigdy, zawsze wchodzę do kopalni, to się boję, że się zakopię. Ale no, niestety, a szczęście to jest niemożliwe. Jak coś, to sobie znieść do klatki, ale i tak się tego boję. Mhm. Yy, nagle. Ta, ta, ta. Nie no, ale to było przerażające. No nie sądzicie? Gadam tak, że się bał, bałbym tego i nagle to się dzieje. Ale już kończę. Poglądajmy moją kuchenkę. Cześć!